A jeśli chodzi o olej kokosowy?
Ale odpowiednio tłoczony. Dlatego, że żeby olej kokosowy był naprawdę i taki, żebyśmy z niego mogli wydobyć pełny zakres wszystkich jego właściwości, to jeśli się go wytłoczy i mamy go na przykład w słoiczku, to ma strukturę kryształu. Jeśli się kupuje w sklepie jakąś białą maź, to to nie jest dobre. Znaczy na pewno jest lepsze niż olej nasz, jakikolwiek rafinowany, natomiast to nie jest to, co z niego można wycisnąć. A żeby można taki olej kokosowy mieć dobry, to najlepiej sobie samemu kupić maszynkę do robienia takiego oleju, bo to jest bardzo wolno działająca maszynka, to jest naprawdę takie prawdziwe tłoczenie na zimno, bardzo mówię wolne. Ale potem ja widziałem taki olej, no to nie mogę uwierzyć. I smak to zupełnie, znaczy zupełnie nie, bo jest podobny do kokosa cały czas, ale jest bardziej wyrazisty i